No i ruszam z moją ekipą. <laughs> Patrzcie, jak wygląda rachunek. Zaczyna się tam. Ciągnie się, ciągnie, ciągnie, ciągnie. <laughs> Wszyscy pomagają. Siema. Właśnie lecimy na zakupy do Tesco. Do Tesco, później jeszcze do takiego innego sklepiku kupić ryż. I jedziemy do domu dziecka. A w sumie to jedziemy do dwóch domów dziecka. Dzisiaj, dzisiejszy dzień właśnie przeznaczamy na to. Kupujemy im tam naprawdę wszystko, co będzie trzeba. Jakieś artykuły szkolne, ubrania, e, chcemy kupić wiatraki jakieś, jedzenie kupić. No po prostu w takim miejscu przydaje się wszystko. E, wiecie co? Jeszcze jest jedna sprawa. Miałem nie poruszać tematu tego gościa, ale tak mnie już drażni, że to już jest przesada. E, nie wiem, co to za gościu. E, wiem, że jest gdzieś tutaj na Phuket. Phuket. E, ma tam nick na tym P G Azja, Tajlandia, coś tam. E, na wielu grupach gdzieś się żalił, że nie ma tu na hotel, nie ma na jedzenie, robił zrzutki i tak dalej. I w końcu gdzieś na którejś grupie e, ktoś go rozkminił, że to zwykły oszust jest. I on oczywiście do mnie napisał, bo zobaczył, że ja robię zbiórkę dla Tajów. I napisał do mnie, e, siema, e, nie będę ukrywał, wyślij mi na hotel. I sobie pomyślałem, co za debil w ogóle. Gdzie ja mu będę wysyłał na hotel? Gościu, który chwali się na wszystkich w tych, że już był dwanaście razy w Tajlandii, gdzie indziej pisze, że dziesięć razy w Tajlandii, dziesięć lat w Tajlandii i tak dalej. Wszędzie pisze takie rzeczy. E, widział, że zbiórka dobrze poszła i on mi pisze, że on chce na hotel. Oczywiście mu nawet nie odpisałem, bo to dla mnie jakiś debil po prostu. E, i po prostu jakiś oszust. I wszędzie pod e, filmikami na przykład Marty, gdzie ktokolwiek coś pisze, on pisze, że moja zbiórka jest e, oszustwem, że jest podejrzana, że on mieszka długo w Tajlandii i on wie, jak tutaj wygląda, że te pieniądze wystarczyły na miesiąc pomocy i tak dalej, gdzie miesiąc pomocy właśnie dzisiaj mija, e, jutro dokładnie, e, czyli wtedy, kiedy jest koniec wszystkiego. E, No i po prostu ja go zablokowałem, on mnie później zablokował na Facebooku. Także jeśli ktoś z was gdzieś zobaczy, na przykład u Marty albo gdzieś jakiś komentarz na mój temat, to proszę, weźcie mu napiszcie coś od siebie, bo mnie takie coś tak drażni, że aż nie wytrzymam zaraz. Gościu, który po prostu chciał jakieś pieniądze wyłudzić, żeby sobie, nie wiem, co robić tutaj, on mi teraz będzie pisał, że ja jestem oszustem. Uwierzcie mi, że rano wstałem i jestem tak zdenerwowany od samego rana. Ja nie mam sobie naprawdę nic do zarzucenia. Zrobiłem tyle dobrego, cały czas robię. Dzisiaj to idziemy dokładnie jeszcze do domu dziecka. Jestem tak zły na takich ludzi w ogóle. I dodatkowo, jakbym mógł prosić, sprawa między mną a Martą to jest tylko nasza sprawa. To poszło typowo tylko pomiędzy mną a nią. Nic innego nie ma z tym wspólnego. Żadna zrzutka, żadne podróże i tak dalej. Także proszę nie roztrząsać tematu, a jeśli ogląda to Marta, to chciałbym tylko tyle powiedzieć, że jeżeli ktoś na ciebie by ubliżał u mnie pod komentarzami, to ja bym pisał prawdę, że to chodzi między nami, a nie chodzi o żadną zbiórkę, a nie zbywał temat i, się nakrę- i inni ludzie się tam nakręcają. Jadę do Tesco. Dobra, zaczynamy zakupy od rzeczy do szkoły, jakichś kolorowanek i tak dalej. Oczywiście jeszcze kartek pełno, pełno długopisów, e, wiatraki, kolorowanki dla dziewczynek, dla chłopaków też będzie. No, na początku tego bierzemy wszystkiego, ile się da. Nie to, że dzieci będą miały do nauki, to także będą miały jakąś zabawę. Jak sobie będą mogły coś pokolorować, e, uczyć się przy pisaniu, no wszystko po prostu. Wszystko tutaj, nożyczki, kredki, flamastry, farbki, zeszytów oczywiście bardzo dużo, ołówki tutaj, długopisy. Karla poszła po zabawki, Przemek jeszcze gdzieś indziej. Myślę, że do każdego z tych miejsc będziemy mieli gdzieś około dziesięciu koszyków. Dobra, Karla poszła wybierać ubranka, ponieważ jest kobietą. Czekajcie, bo mi teraz akurat mama gada, ale mam nadzieję, że jej nie słychać. E, ja się biorę za kupno e, japonek, bucików dla dzieciaków. E, Przemek poszedł jeszcze jeden wózek zabawek wziąć. No i znalazłem takie, z których dzieciaki się na pewno ucieszą. Jakieś Batmana. E, to jest też Batman, to jest z Hulkiem. Z Marvel, no. Z minionkami, Superman. <laughs> Będą się dzieciaki cieszyły. Cena to dziewięćdziesiąt dziewięć tajskich batów. No na ten przelicznik teraz to około trzynaście złotych. A po tym jak kupiłem, nie wiem ile, z pięćdziesiąt par bucików tutaj, znaczy japonek. Teraz czas e, kupić majtki, skarpetki. Inne ciuchy bierze Karla.
Dobra, teraz ręczniki, wziąłem jeszcze zegary na ścianę, bo gdzieś tam pisało, że potrzeba zegary, pewnie do jakichś, nie wiem, klas, gdzie dzieci uczą albo coś. Albo po prostu do pokojów dla dzieciaków. Wiecie, co jest przerąbane? Że tak naprawdę na wszystko, co się popatrzycie dookoła, to sobie wyobrażacie, że to wam jest potrzebne i ile takich rzeczy musi być potrzebne na przykład w ośrodku, gdzie jest sto trzydzieści dzieciaków albo sto dzieciaków. To jest... Te ilości są naprawdę to, co my weźmiemy, to jest pewnie jakaś kropla w morzu i no masakra, naprawdę masakra. Dobra, teraz idę na chemię. Wcześniej proszki do prania wziąłem, ale jeszcze wezmę w sumie więcej. E, dodatkowo weźmiemy szczoteczki do zębów i pasty. Wiadomo, zęby, ważna sprawa. Doskonale o tym wiem. <laughs> Nie, też pisało, żeby nie brać dzieciakom słodyczy, a szczególnie te, które mają dużą zawartość cukru. E, także słodycze weźmiemy i tak, i tak. Każdy wie, jakie dziecko jest szczęśliwe, jak dostanie coś słodkiego. Nie weźmiemy tego dużo, ale coś weźmiemy. I postaramy znaleźć takie, które y, mają naprawdę niską ilość cukru. Nie wiem, czy takie są, <laughs> ale postaramy się takie właśnie znaleźć. Dobra, biorę pasty i szczoteczki. No i dobra. Jeszcze Przemek z Karlą wiozą wózki, ale mniej więcej wam pokażę, co tu mamy. I od razu chciałbym wszystkich poprosić, żeby już nie wpłacali na zbiórkę. Zbiórka się jutro kończy. Dziękuję wszystkim, którzy nam pomogli, którzy pomogli tym biednym ludziom. Naprawdę wspólnie zrobiliśmy dobrą robotę i fajnie to wyszło. Oczywiście do tego jeszcze musimy tu dokupić oleje, ryż. Będzie wszystko kupione, tylko jak już widzę <laughs> wzrok kasjerek, <laughs> to są załamane, że będą musiały to kasować wszystko. Ale fajnie, bardzo fajnie. <laughs> Najlepsze jest to, że nie mamy żadnego busa, tylko mamy pick-upa. Czekajcie, my to zmieścimy. Kasują nas już jakieś czterdzieści pięć minut, może trochę dłużej. Też przyszła pora na kawę. <laughs> Dobrze to wygląda. Tylko jest naprawdę teraz duży problem. Myślałem, że chyba nam się to wszystko zmieści, ale z tego co widzę teraz, to możemy mieć taki problem. No szkoda, że nie damy rady widzieć tych dzieciaków w uśmiechu. W ogóle powiem wam historię. E, ale mi ucho odstaje. E, przed chwilą taka dziewczynka zaglądała, taka malutka, zaglądała do, do jednego z koszyków, bo był taki e, plecak różowy z księżniczką. I ona tak zaglądała, zaglądała, mamie ją mamie pokazywała i tak dalej. I mama mówiła, żeby odeszła od tego. No i stwierdziliśmy z Przemkiem, przejdamy ten plecak. Skasowaliśmy, daliśmy i dziecko było tak szczęśliwe. No i oczywiście zaraz podbiegł braciszek, <laughs> że też coś chce.
No i tak fajnie miał do wyboru wielki samochód na ster albo małą figurkę Ironmana chyba. I wziął figurkę. No i się tak dzieciaki cieszyły, tak dziękowały. Coś pięknego. Dlatego chciałbym te dzieciaki w domu dziecka zobaczyć, no ale niestety. Jeszcze tam się ciągną zakupy. Dobra, dla wszystkich dociekliwych możecie zobaczyć, wyszło ponad osiemdziesiąt tysięcy tajskich batów. E, teraz mniej więcej chodzi po jeden trzy, czyli będziemy mieli ponad dziesięć, koło jedenastu tysięcy. Nie wiem, po ile przeliczą mi to dokładnie w banku. Zobaczymy. I to jest na razie jeden dom dziecka. Będzie jeszcze jeden. <laughs> I Przemek ma fajny plecak. <laughs> Patrzcie, jak wygląda rachunek. Zaczyna się tam. Ciągnie się, ciągnie, ciągnie, ciągnie. <laughs> Dużo ludzi przyszło pomagać. Najgorsze jest to, że musimy zmieścić to do tego samochodu. <laughs> Ciężko to widzę. Wszyscy pomagają. Dobra, na szczęście przyjechała pomoc. Jeszcze jedno auto, bo byśmy się nie zabrali. Ale będzie uśmiechu dzieciaków. Znaczy niestety my tego nie zobaczymy, ale i tak super. No i ruszam z moją ekipą. Jesteśmy. Dokładnie się to nazywa S O S Children Village Phuket. Fajnie, fajnie. Na sam koniec, nie wiem, czy już mówiłem, czy nie. Pan powiedział, że zrobi dla nas e, zdjęcia. Powiedział, że filmików dzieci nie może robić. E, mam pewne podejrzenia, ale nie chcę mówić. No ale dobra, no chociaż niech zrobi zdjęcia. Tak zawsze fajnie.
Wszystko już rozpakowane. I będzie resztę roboty oni sobie już tutaj zrobią sami, ponieważ my im już tu bardziej nie możemy pomóc. Bierzemy tylko jeszcze od dyrektora numer, żeby nam tu wysłał. E, Przemek z Karą chcą tu przyjeżdżać raz w miesiącu, no mnie nie będzie, oni chcą tu przyjeżdżać i po prostu z dzieciakami się bawić, robić coś i oczywiście też pomagać jakoś. No i wróciłem pod Tesco. Akcja zakończona sukcesem. Fajnie to wyszło. Lekki minus, nie widzieliśmy dzieciaków, ale trudno. Pan nam ma powysyłać e, zdjęcia, będzie spoko. E, dodatkowo przypominam jeszcze raz, e, że zbiórka kończy się dzisiaj. Dziękuję bardzo wszystkim tym, którzy wsparli akcję pomocy Tajlandii, e, wsparli naszą akcję ogólnie. Trwało to cały miesiąc. Szybko to zleciało, trzeba przyznać. Zrobiliśmy naprawdę dużo dobrych rzeczy. I pomogliśmy tysiącom osób. Wszyscy razem wspólnie, pamiętajcie. Oczywiście mówię do wszystkich tych, którzy są w tym razem, <laughs> a niektórzy hejtują tą akcję. E, I dodatkowo, co, dzisiaj był jeden dom dziecka, drugi będzie dopiero w weekend, ponieważ dzisiaj do drugiego już nie zdążymy jechać i jeszcze ci tajowie, z którymi to robiliśmy, też nie mają za bardzo czasu. Zeszło to trochę dłużej niż przypuszczaliśmy. Także w weekend powtórka. No i tyle. Dobra. Dziękuję bardzo, że oglądaliście. W następnym vlogu lub na Instagramie pajak kreska fighter traveler. Zobaczycie zdjęcia. Jeśli tylko od razu, jeśli mi wyśle ten dyrektor tego domu dziecka, zobaczycie zdjęcia tam dzieciaków z tymi wszystkimi rzeczami. Dobra, dziękuję bardzo, pozdrawiam.